We observed an increased influx of militants and some armored vehicles in a nearby village to our south. Intel indicates that they are loyal to GRM. Command considers them hostile, recommends increased patrols and to stay on high alert. Earlier today, we received the confirmation that one of our convoys has been attacked by GRM militias. There is no doubt that this wasn't their last attack on us.
Major, there are a number of unidentified militants attacking the entrance to our compound. Rally everyone and secure the camp.
Cześć moi drodzy, witajcie w dzisiejszym odcinku z Call to Arms.
Position your men and vehicles in preparation of another attack.
I na start zachęcam was do subskrybowania i lajkowania mojego kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie, ponieważ YouTube obcina zasięgi, a ja potrzebuję bardzo waszej pomocy, żeby rozwinąć swój kanał i za każdą pomoc jestem bardzo wdzięczny.
Here's the deal. More than one other compound is reportedly under attack. So this may be more of an organized attack than one may expect.
A my kontynuujemy naszą przygodę w drugiej misji Call to Arms po stronie amerykańskiej.
Ensure your base perimeter is secure and no hostiles get inside.
Poprzednio był konwój, teraz jest obrona bazy. Niewielkiej bazy wojskowej. Jak wcześniej GRM-em cały czas je sabotowaliśmy, tak teraz musimy jako Amerykanie ją za wszelką cenę utrzymać. No i dobra, co my tu mamy? Mamy dwa duże, nie, dwa oddziały i mechaników i dwa pancerne samochody. Pamiętam w Alfie początkowo te pancerne samochody to były Hammery, teraz przestawili na inny model. Dobra, jak tutaj mam tylu, to jest czterech, dobra, to może wezmę tak. Wasza trójka by poszła w tę stronę, wzmocniła bok. Dokładnie ich zaraz ustawię. Wasza trójka zostanie gdzieś tutaj. A, dobra, to jest tutaj jeszcze kolejna trójka.
Hostile movement. Everything outside is now a free fire zone.
Trójka na górze. I tak, żeby tak lepiej byli rozstawieni.
Stay frosty and don't be a bullet magnet.
Kurde, tak zbyt ciasno siedzą. Dobra, na szybko, szybko. Wasza trójka do wieży.
Major, HQ sent word a detachment from the U.S. Army Battalion is on the way to you. Hang in there. ETA 10 minutes.
Wasza trójka szybko idzie w to miejsce. Zaraz tutaj ich też ustawię dokładniej. I wasza trójka zabezpieczy mi tutaj bok. Żeby z boku dosłownie nikt mi tu nie przychodził. Ma być tu cisza i spokój. Więc najpierw teraz tych ustawić. No i dobra, powinno być w miarę ok. W teorii mógłbym ich tutaj tak porozstawiać. Ale dobra, na razie nie ma potrzeby. Dobra. Te same bronie mają. Te same bronie, czyli to jest co? Pół cala? Po amunicji jestem w stanie stwierdzić. Tak, pół cala. Ustawię te dwa samochody w tych miejscach. No i przejmujemy kontrolę. Kurczę, strasznie te samochody ich wytrzymałe są na pół cala. To jest naprawdę dziwne, bo to powinno być od razu rozrywane. Dobra, jest czysto. O, kolejny samochód. Na szczęście to nie są żadne z działami. Z karabinem są małym zagrożeniem. Największe zagrożenie to działo. Strasznie łatwo wybuchają. Powiem tak, za łatwo wybuchają jak na otrzymywanie obrażeń z kul, ale są też za wytrzymałe. Jak na otrzymywanie pocisków pół cala. Po prostu powinny być rozrywane i zepsute. Strasznie tu cicho i spokojnie. Mogliby przyciągnąć jakiś cięższy sprzęt, a nie tylko z te samochody z jednym żołnierzem na pace. O ile to można nazwać, że to są żołnierze. O, jest. Co, cisza, spokój. No, po prostu se idzie na pół cala. Co z tego? Tutaj wyczyszczę. Dobra, szybko załaduj. Dobra, ciebie nie ma już.
Kolejny samochód rozwalony. Przydałby się dużo cięższy sprzęt. Trzeba by większą masakrę robić. A to jest taka prosta obrona. No kurde, naprawdę wytrzymały. Naprawdę ten drań teraz był bardzo wytrzymały. Kolejny rozerwany, podobijam te samochody. Bardziej wybuchowa okolica teraz będzie. Przy okazji te wysadzone pojazdy znikają. O! Blisko dojechał, ale daleko nie zajechał.
Be advised, A-10 close air support mission dispatched to your area.
Wsparcie powietrzne, brzmi ciekawie.
Ground base, this is Buster 1. Red smoke confirmed. Commencing airstrike.
U, teraz już duże, duże grupy przychodzą. Komandosi chyba.
Precision guided whoop ass.
Uuu. Thunderbolt 2 przyleciał, jeśli dobrze pamiętam. Się nazywał. Tylko niestety coś znowu z tymi dźwiękami spartolili. Kurde, jak odbija. Nareszcie. Dobra, może ociupinkę to przyspieszę. Odrobinę to obronę przyspieszę, bo to i tak będzie jeszcze trwało i trwało. Na normalnym poziomie to nie czuć żadnego wyzwania.
10 to 20, hostiles west.
Więc nie jest potrzebne siedzenie na normalnym czasie, normalnym przyspieszeniu. Ale trafiać pojedynczego żołnierza to lekki problem się zaczyna robić. Wo, chwila. Wjeżdżają od tyłu. Można im na to pozwolić. Raczej od boku, nie od tyłu. W teorii od tyłu. Dobra, do tyłu jeszcze. Trzeba tu zatrzymać ich.
Jak to dobrze, że tutaj nie mają mnóstwo granatów przeciwpancernych. Nie to co w czasie drugiej wojny. Każdy żołnierz ma tam granat przeciwpancerny praktycznie. Ładuj to szybko. Ładuj tego pucala. Gdzieś. O, jest, jest. Dobra. Strona czysta, można się wycofać. Wycofać się i przegrupować do przodu. O! Zapisali, czyli coś się dzieje. Przeładuję na wszelki wypadek. Jak wygląda sytuacja z moimi ludźmi? Widzę, że nie ma problemu z amunicją nikt. Czyli jest dobrze. Czyli jest bardzo dobrze. Tych przeniosę tu do wieży, bo widzę, że tu bardziej będą potrzebni. Ten jeszcze ładuję. Trzeba oczyścić te okolice. Jeden mniej. Oczyści się ten teren. Oż! Bożeż, kurde, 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 gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, typie? Który to z was miał? Nie mówcie, że użyliście. Jesteś. Dobra, muszę na stojąco. Oż! Poważnie? Dobra, skrzynia, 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 dawać, co tu jest? Dawaj. Co, nie można zajrzeć? Jakoś... Kurde, poprzednio można było do tych skrzyń zaglądać. Można, można. Jednak. Dobra, bierz jak najwięcej. Apteczka nie bardzo. Szybko, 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 bo te transportery mi tu wszystko rozwalą. Ja pierdzielę! Dobra, przynajmniej on sam to załatwił. Git, niech tu na razie siedzi. Nie można dopuścić żadnego auta tutaj.
Chciałem coś dużego, przyjechał transporter, a mi się skończyły akurat wyrzutnie. Ciekawe, czy to jest akurat, nie znam się, czy to jest wyrzutnia PPK, czy... Nie, to chyba zwykły hit. PPK czy ATGM? Chyba PPK, bo PPK zawsze są takie większe. Dobra, kolejny samochód. I koniec amunicji.
At last! Our reinforcements are here!
Przyjechały posiłki nareszcie i Bradley. Bradley tu pozamiata, tylko oczywiście na razie wstrzymać ogień. Piechota do przodu. Wy zróbcie przejazd dla Bradley'a. Amunicja odłamkowa i jedziemy. Ciężka jednostka do boju. Przy okazji samochód kolejny. Wyczyścimy te okolice naprawdę szybko. Tak, uciekajcie. Nie macie żadnych szans, po prostu zwiewajcie.
Major, head south into a neighboring village. Recon craft data suggests hostiles using it as their outpost. Move in, engage, and destroy them.
Czyli przechodzimy z obrony do ataku. O, tu jeszcze skubaniec był. Ja, i raczej to skończymy dopiero w drugim odcinku ten atak. Na razie możemy go tylko zacząć. I zobaczmy, co my tu mamy. Oni potrzebują amunicji. Chyba głównie wszyscy moi żołnierze niech pójdą i uzupełnią amunicję. I zrobię kilka grup. Aha. Wy też tu chodźcie. Tym też się skończyła. To są chyba inżynierowie. Ta jest nawet trzech. Trzech? Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć, że jest kilku inżynierów. No i tak, Bradley to jest moja główna siła. I co my tu mamy do zlikwidowania? Jest samochód z karabinem maszynowym. Mamy samochód z półcalem chyba? Tak mi się zdaje, albo czternastką. Kolejny karabin maszynowy. Dwa opancerzone transportery z czternastką. Już się robi niewesoło. Kolejny samochód z czternastką.
I z siódemką. Czyli trzeba będzie zrobić dwie bądź trzy grupy. Jedna przejdzie przez środek, prawo i lewo. Przez środek to będzie głównie z Bradleyem i załatwi te transportery. To jest największe zagrożenie aktualnie dla mnie. I za Bradleyem chyba pojedzie pojazd z granatnikiem. Z te samochody pojadą lewo, prawo. No i tak, za Bradleyem będzie szła ta grupa. Ten oddział pójdzie na lewo, ten oddział pójdzie na prawo. Proste rozporządzenie. Więc najpierw rozstawię te pojazdy swoje. Tutaj jedzie samochód i piechota. Bradley na razie pojedzie tutaj z piechotą. Tu pojedzie z granatnikiem samochód. Tu pojedzie ten. I piechota pójdzie za tobą. I dobra. Zobaczmy, tutaj widzę ten... Uuu! Od razu trzeba wykorzystać. Dobra, skoro mnie widzi tamten, ja widzę tamtego, to... I tak się bawimy. Tak się bawimy tołami. No, i już Bradley wykonał swoje zadanie. Ciężkie transportery, jak na ten moment, zostały zlikwidowane. To jedynie piechota niech się zacznie przesuwać do przodu. Dam im wolną rękę. Będzie w ten sposób 1000 razy prościej. Takie bardziej naturalne. Dobra, ten samochód dalej się niech przesuwa. I z tobą niech leci piechota. I dobra, do Bradley'a. I teraz powolne czyszczenie całej okolicy. Poważnie? O panie, jemu się skończyła amunicja. Teraz dopiero o tym się dowiaduję? A ty ile tego masz? Też zero? To są jakieś jaja. Może chociaż im tu się odnowi. Czyżby posiłki? Tak, samochody z karabinami. Dobra, trzeba jak najbardziej do przodu się przebić. I to gazem. Dobra, pojazd rozwalony.
A zapomniałem. RPG. Dobra, szybkie, małe czyszczenie. Tu jesteś. I byłeś. Widzę, że ci mają poważny problem. W sumie nie dają sobie easy radę. U, samochód tam jedzie. Dobra, lecimy do przodu. Gdzieś... Kurde, przez ścianę przeszedł. O, o. Masz granat? Za nisko. Masz kolejny? Chyba se jaja robicie. Ten samochód musi zostać jak najszybciej zlikwidowany, ponieważ zagraża mojemu Bradley'owi i innym pojazdom. Łoż, kurde! Dobra, zneutralizowany. Szybko kryć się. Na sekundę macie wolną rękę. Jak tu jest z amunicją? Dobra, ten ma 300 sztuk. Ten też ma 300. Czy będą mieli więcej? Trochę w to wątpię, ale wezmę... Nie wiem, czy brać wszystko. Dobra, wezmę to wszystko. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Nie, chyba bardziej się nie odnowi. Dobra. Szybko potrzebne jest wsparcie zmechanizowane. Tu. I tutaj. Ty z granatnikiem idziesz w tą pozycję i Bradley do przodu. Ten jest pusty samochód. Poważnie przodem idzie wróg, środkiem drogi, a wy go po prostu puszczacie. Dobra, wolę tak ostrożnie jechać.
Major, building up ahead with all the satellite dishes.
Tak, tak.
This is your mission focus.
Rozumiem.
Hostiles are coordinating from within. Secure it.
Dobra. O, niedobrze. Jedź do tyłu.
Heads up, two unknown victors sighted.
O, niedobrze. Niedobrze.
Those are BTR-82s with a 30mm cannon. Quick, we must eliminate them.
30, no to se chyba jajca robicie. Nie, kurde.
Gdzie on teraz jest? O nie, bardzo niedobrze. Ładuj przeciwpancerne. Szybko dym. Który z was tu ma wyrzutnie? Ty masz. Szybko masz zniszczyć BTR. Ładuj, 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 bierz kolejny! Kolejne! Nie ma. Ten jeszcze ładuje. Dobra, to jest samochód, więc coś tam próbuję uszkodzić. Dobra, ten jest rozwalony. A gdzie jest ten drugi? Za nim dosłownie. Jest! Możesz... Sanitariusz! Gdzie jest sanitariusz? Sanitariusz! Wy się uleczcie. Tutaj jest mały problem. Samochód mi się zatrzymał po drodze. Dobra, Bradley, wracaj na pole bitwy. Ten samochód niech podjedzie tutaj. Albo nie podjedzie, bo muszę zrobić to ręcznie. Fajnie, skończyła mu się znowu amunicja. W takim razie wracaj. Tobie zostało trochę. Tu typowi skończyła się również amunicja. Czy ta skrzynka zapewni mu amunicję? Ta, zapewniła. Czy nie zapewniła? Nieważne. Szybko tutaj wracasz. Bradley, co ty odwalasz? Kurde, oni już nawet ten, kamikadze jadą. Co oni tu biorą za sprzęt? Dobra, jesteśmy blisko zwycięstwa. Szybko myślałem jednak, że idzie to dłuższe, ale idzie to bardzo do przodu, tylko że niektórzy żołnierze tracą amunicję zbyt szybko. Dobra, spróbuję jak najszybciej oczyścić te okolice z wrogów. O nie! Nie, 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 nie.
Jeszcze tu z tyłu jest. Tak to się załatwia. Jazda do przodu. Ulecz ich wszystkich, a nie. Co to za sanitariusz? Dobra, do przodu. Amunicja. Znaczy jak wezmę stąd? Nie, nie ten kaliber. Dobra, wysiadaj. Na szybko już to zakończymy. Ty wracasz. Gdzie są inne oddziały piechoty? Tu jest inny oddział piechoty. Dobra, panowie, gazem! Lecimy przez te piekło. A bierz. No mi coś, co szybko strzela, a nie będę musiał cały czas klikać. Ło, kurde. Dobra, czysto. Gdzieś tu powinni siedzieć. Fajnie. Smoke. Nie ma nikt wyrzutni? Nikt. Dobra, to zrobię to w inny sposób. Dobra, martwi. Zabezpieczyć okolice już do końca trzeba, na szybko. Gazem. No, okolica zabezpieczona, teren należy do nas. Udało się, chociaż trochę to zajęło, ale udało się jednak to zmieścić w jednej misji. 541 zabitych wrogów, 68 wrogich pojazdów, jeden pojazd stracony, 22 żołnierzy straconych. Będziemy ich pamiętać. No i cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że film wam się spodobał i oczywiście zachęcam was do subskrybowania, jeśli tego nie robicie, dania łapki w górę i oczywiście najważniejsze, pomocy w rozwijaniu kanału, bo oczywiście, bo jak wiadomo, YouTube tnie zasięgi i jestem za to wszystko wdzięczny. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, moi drodzy. Na razie!